Cześć. Rozpoczynam eksperyment, w którym inwestuję po 500 zł w 5 różnych aktywów. Nie jest to strategia inwestycyjna. Celem portfela jest pokazanie, jak zachowują się poszczególne aktywa w długim terminie. Materiały na kanale Projekt Kapitał mają charakter edukacyjnego eksperymentu, pokazuję wyłącznie swoje decyzje i wyniki i to nie jest porada inwestycyjna. No dobra. Zakładam portfel publiczny, startuję z kapitałem 2,5 tysiąca złotych, dzielę go równo na 5 aktywów. Nie będę omawiał każdego z nich, od tego są inni guru. Ja chcę tylko dokonać eksperymentu i pokazać, jak zachowują się konkretne aktywa przy comiesięcznych zakupach, niezależnie od sentymentu, jaki panuje na rynku. Zainwestuję 30 tysięcy złotych rocznie po 6 tysięcy złotych w każde aktywo. Pierwszy cel ustawiłem na 100 tysięcy złotych, powinno to zająć nieco ponad 3 lata. Wtedy będę miał pierwszy miarodajny efekt, choć w inwestowaniu 3 lata to bardzo krótko i najciekawsze wyniki pojawią się po 5 latach w górę. Pierwszego zakupu dokonałem 5 grudnia i tak portfel prezentuje się po pierwszym miesiącu. Za 500 zł kupiłem akcję spółki Synektik, wzrost o niespełna 5%. ETF na S&P 500 o tickerze CSPX, tutaj mamy minus 1%, troszeczkę bitcoina, wzrost o 1,5%, dwie srebrne monety Britannia jednouncjowe, wzrost o 30% i 5 obligacji EDO, wzrost o 0,5%. Dwa sprostowania. Cena srebra jest tutaj podana po cenie spot i trzeba pamiętać o marży przy zakupie, więc ten wzrost realnie jest nieco mniejszy. Dywidendy, które spłyną z akcji, będę reinwestował, więc przez kilka miesięcy w roku wpłaty będą większe niż te 500 zł. I tutaj najlepiej będzie widać przykład tego, jak działa efekt procentu składanego. Dzisiaj dokonałem kolejnych zakupów i portfel obecnie wygląda w ten sposób. Za 500 zł kupiłem spółkę CyberFolks, kolejną część ETF na S&P 500, garstkę Bitcoina, tym razem wybrałem dwie monety wiedeńscy filharmonicy jednouncjowe i kolejną paczkę obligacji. Odhaczam kolejny kwadracik i słyszymy się za miesiąc, no chyba że nagram coś neutralnego. Ten kanał to wyjście z mojej strefy komfortu. Pozdrawiam.